Asio Flammeus. Teoria bezsilności. Odcinek czwarty. Czyta Eliza Tomaszewska-Zech.
Tytuły oraz nazwisko przyjęłam z linii prostej po babce ciotecznej. Ona z kolei odziedziczyła je po przodkach, panach stanowych na Morowach. To oficjalna wersja. A nieoficjalna jest taka, że przodek Zygfryd był nikim więcej jak łajdakiem, kłamcą, piratem i bandytą. To dorobił się handlu niewolnikami w szesnastym wieku. Stąd moja słabość do zielonego przylądka. Użyła sprytnej dygresji. To zaskakujące. Albo mamy podobne sympatie, albo ma świetny wywiad i obserwowała mnie od dawna. Zrobiło mu się ciepło na myśl, iż mogła być w posiadaniu zapisków dźwiękowych lub nagrań wideo z hotelu. Potem wżenił się dobrze i ot cały sukces. Rozłożyła ręce. Skoro zatem znamy już moje korzenie i wyjaśniliśmy sobie pewne pojęcia, zejdźmy z mojego drzewa genealogicznego i wejdźmy na pańskie. Nie ma co opowiadać, odrzekł. Z całą pewnością nie ma tam nic, co mogłoby chociaż cieniem pokrywać się z pani tradycjami. Zbliżyła się do niego na odległość oddechu i spojrzała prosto w oczy. Mój drogi, wręcz przeciwnie, zaczęła ściszonym głosem. Każdy nawet najmniejszy element historii oraz życiorysu pozwala mi budować obraz, który jest bardzo ważną częścią rodzącej się współpracy. Spojrzała jednym okiem przez prawie stykające się palce, dla podkreślenia, o jak małych szczegółach mówi. Nie rozumiem tego ostatniego. Odchylił głowę, by ukryć alkoholowy oddech. Tak? Tak, to znaczy nie, nie rozumiem. Pokręcił głową, by nie pozostawić wątpliwości dla interpretacji słów. Chyba o czymś zapomniałam, podparła podbródek. Tak, zapomniałam, jakaż ze mnie zapominalska dziewczyna. W momencie, kiedy otrzymał pan zaproszenie i je przyjął, pochyliła głowę, nie spuszczając z jego twarzy wzroku. Został pan zatrudniony. Teraz nie tylko nie rozumiem, ale nie nadążam. Wydusił z siebie mimowolnie. Tak po prostu? Już? Mhm. Dodatkowo nie będę ukrywać, polubiłam to.
Wbiła mu palec w klatkę piersiową. Konkretnie indywidualne towarzystwo. Zdecydowanie odstaje od całej palety rozmaitości, po jakiej się obracałam. Ja pierdziu. Rozmawiałem z nią raz w życiu przez czterdzieści trzy minuty, zachowując się jak robiąc z siebie, no mogło być lepiej, a zostawiła mi numer telefonu. Potem odebrała i kufa, kufa, niemożliwe. Pomyślał na skróty. Czyli? Zmarszczył brwi. Lepiej nie, boję się zapytać. Przede wszystkim. Złożyła ręce za plecami. Proszę wybaczyć śmiałość w słowach, ale jest pan krnąbrnym dupkiem, fatalnym podrywaczem, tutaj błędnie przeświadczonym o własnych możliwościach, a jak się pana podkręci i zajrzy na zaplecze, wykonała palcami gest, jakby wychyliła się za rog. Szorstki intelektualista o potencjalnie wywołują, wywołującym niezdrowe podniecenie i gęsią skórkę. A, teraz rozumiem. Pociąga ją typ Don Juana z buszu. Dokończył myśl. Te cechy mają dla nas unikatową wartość, gdyż wymagają pewnego niestandardowego środowiska pracy. Mówiąc w skrócie. Te słowa zabrzmiały złowieszczo, choć starała się utrzymać pozory uśmiechniętej i rzucającej od tak sobie żartem osoby. Poza tym potrzebuję kogoś nowego, spoza kręgu. Kogoś, komu mogłabym zaufać. Osoby nietkniętej tym wszystkim i nad miarę lojalnej. Nic więcej. Skąd pani wie, że spełnię wymogi? Zapytał, choć na usta cisnął się niezbyt finezyjny komentarz. Cóż, właśnie dostał pan możliwość rozwiązania skrępowanych szarą rzeczywistością rąk i walki z nią na własnych warunkach. Złożyła dłonie nad garstkami. Jeżeli jestem czegokolwiek pewna, to tego, że ze związanymi rękami nikt nawet ze śladowymi ilościami zdrowego rozsądku nie chce walczyć. Tutaj się zgodzę. Mam też zamiar podzielić się z pewną, mam też zamiar podzielić się pewną specyficzną wiedzą. Pan nale- należy do ludzi ciekawych świata. Zaryzykuję nawet stwierdzenie wręcz nieprzyzwoicie ciekawych. Obchodząc młodego, przejechała palcem po ramionach. Możliwe. Jego połechtane ego zmusiło usta do uśmiechu. Obdarzeni takimi cechami zawodzą bardzo rzadko. Nie odmówi pan także, ponieważ sama ciekawość, prócz pierwszego stopnia do piekła, stanowi niesamowitą siłę pociągową.
Czyli mówiąc prosto, jestem dobrym materiałem do termicznej obróbki, nieświadomy drogi, na którą wkraczam, bez przeszłości, o nieukształtowanych ambicjach, wychowany w snach. Zainterpretował po swojemu. Mhm. Zmarszczyła brwi i nos, poruszając dłonią wokół osi. Sugestywny, podatny na manipulacje i możliwy do wykorzystania jako tarcza lub żywa zabawka. Próbował dalej, starając się szybko zamienić cisnące się na usta przekleństwa w jakieś inne słowa. Ciepło, ale nie gorąco. W coś nie trafiłem? Cóż, słowa dotyczące obróbki są niesmaczne, pozostałe fatalnie dobrane, to ostatnio o zabawce wręcz oburzające. Zatrzymała palec wskazujący tuż przed jego nosem, dla zaznaczenia, że zrozumiała przytyk. Pana nie trzeba obrabiać, wystarczy tylko pokazać pewne rzeczy z odpowiedniej perspektywy. Opuściła dłoń i uśmiechnęła się. Ładnie ujęte, jednak dla mnie nadal to samo. Nie jestem od tego, by szminkować rzeczywistość. Mogę jedynie dodać, że mam w tym osobisty interes. Jeżeli ktoś kogoś zatrudnia, czegoś oczekuje w zamian lub przynajmniej coś widzi. Dotknęła kołnierza jego koszuli. Teraz jest mi ciepło, może nawet zbyt ciepło, wyszeptał. Wiem, przesunęła językiem po zębach. Jeszcze raz pańska opowieść, jeśli łaska. Nie odmawia się kobiecie, zwłaszcza jeżeli tak ładnie prosi. Puściła materiał. Czas stanął w miejscu. Młody usłyszał głosy, które obudziły go tego ranka w hotelowym pokoju. Powiedziałem ci, że do tego dojdzie. Nie, nie powiedziałeś. Znów używasz przypuszczeń. One szkodzą faktom. Kobiecy głos wyrażał sprzeciw. Źle się wyraziłem. Errata. Poprawna forma brzmiałaby: mężczyzna urwał nagle. Dopiero zamierzałem ci powiedzieć, że do tego doszło. Odniesienie do trybu łączonych wymiarów? Fascynujące. A czy tryb łączony został w ogóle przetestowany? Tak? Nie? Czy tak by wyglądał? Tryb łączony? Przy tym konkretnym zderzeniu chromosomów? Myślę, że tak. W końcu możemy odczuwać skutki czegoś, co dopiero się wydarzy. Tak, to brzmi zadziwiająco zgodnie. Do zaakceptowania jako zmienna bazowa.
Wspaniale! Kobieta wyciągnęła notatnik i zaczęła pisać. Następstwo ciągłości tożsamych wydarzeń, z których wyłączenie... Młody mógłby przysiąc, że to wszystko mu się śni. Kim są ci ludzie? Czy cokolwiek to było? Sumienie? Projekcje umysłu? Przebłyski podświadomości? Może to guz mózgu? Jest chory, umierający, czy tylko odkleił się od rzeczywistości? Nigdy nie miał takiego bałaganu w głowie. Gonił ślepo za każdą myślą. Gonił ślepo za czymkolwiek, co pozwoliłoby skupić się na tu i teraz. Choćby to miała być schizofreniczna zdolność łączenia odległych zdarzeń. Nie, niemożliwe. Czegoś dodali mu do posiłku. Wody? Przecież niczego jeszcze dziś nie jadł. Za dużo wrażeń albo, albo faktycznie odczuwał skutki czegoś, co dopiero miało się wydarzyć. Zrobiło mu się słabo. Wziął głęboki wdech. Policzył do czterech i wypuścił powietrze. Znów do czterech i wy... wdech. Uspokoił się. No to jak będzie? Młody poruszała bezgłośnie ustami przy wymawianiu imienia. Mamy porozumienie? Chłopak próbował nie zemdleć w międzyczasie, myśląc intensywnie nad ewentualnymi konsekwencjami tego, co właśnie ma się wydarzyć. Ona jednakże nie czekała na odpowiedź. Prawdopodobnie wcale się jej nie spodziewała. Przynajmniej nie teraz. Uuu, może za wcześnie na takie trudne decyzje. Oj, niepotrzebnie naciskam. Prawdopodobnie potrzeba więcej czasu. Zgrabnie atakowała. Mam pomysł. Co? Znaczy się tak? Powrócił. Chętnie rozerwę ten zaklęty krąg w rutyny. Rozłożyła ręce, odwracając się twarzą do słońca. Jak Mahatma Gandhi, buntowniczy prawnik z Middle Temple, który stał się nagle fakirem i zaczął paradować półnagi po pałacach. Zrobiła krótką przerwę, przechyliła się w jego stronę. Pójdziemy potańczyć? Wypić drinka? Może wtedy będziesz bardziej gadatliwy. Ja nie jestem pewien, czy... Zatem postanowione. Klasnęła w dłonie. Szybko poszło. Dyskusja za pomocą pytań retorycznych. Zmarszczył brwi. Robi za obie strony dialogu. Teraz pozwolisz, wskazała na podjeżdżające auto. Panowie cię odwiozą, a wieczorem o dziewiątej? Tak. Spotkamy się w hotelowym holu. Odwróciła się zalotnie, machając dłonią. Młody odprowadził ją wzrokiem do momentu, w którym wsiadła do zaparkowanej w uliczce srebrnej Mazdy R X. Chwilę później, zdecydowanie przekraczając zalecaną prędkość oraz zasady bezpieczeństwa, auto zniknęło za zakrętem.
Zapraszam. Z zamyślenia wyrwał go dudniący głos. Odwiozę pana.
Ciąg dalszy nastąpi. A wszystkie części Teorii Bezsilności, a niedługo będzie premiera piątej, dostępne na asioflammeus kropka se. Link do książki w opisie. Bio. To już koniec dzisiejszej przygody w podcaście NARPOL Międzychód. Dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie, udostępniajcie i dołączcie do nas w kolejnym odcinku. Obiecuję, będzie jeszcze bardziej ekscytująco. Do usłyszenia.